dwunastego grudnia dwa tysiące dwunastego to wyjątkowa data. Szczególnie ważna była ona dla społeczności gimnazjum numer jeden w Zawierciu. W tym dniu szkoła przyjęła imię Tadeusza Kościuszki.
Urzekł nas urok właśnie tej daty. Nie ma ona żadnego znaczenia historycznego. Poza tym, że zamyka ciąg naszych przygotowań do tego, by uczcić godnie tę rocznicę studziesięciolecia istnienia szkoły. Odnaleźliśmy starą kronikę szkoły numer jeden, która retrospektywnie odnosi się do roku tysiąc dziewięćset drugiego, a powstała w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym i właśnie bardzo szczegółowo opisuje ten moment tysiąc dziewięćset dziewiętnasty rok, kiedy zostaje nadane imię szkole. Kiedy młodzież przedstawiła historię poszczególnych dyrektorów, kierowników, historie dramatyczne, piękne, opisane w publikacji pod tytułem My, nie mieliśmy żadnych wątpliwości, dlatego postanowiliśmy wybrać ten rok właśnie, żeby do tych chlubnych tradycji nawiązać.
Specjalnie z tej okazji odbyła się uroczystość, na której zaproszonym gościom oraz uczniom zaprezentowano nowy sztandar szkoły, a także przybliżono sylwetkę patrona.
Z pewnością jest to etap związany z edukacją młodzieży. Myślę, że wbrew pozorom ta historia nie jest dobrze znana. To garstka uczniów, która opracowywała scenariusz Akademii, myślę, że może powiedzieć, że już dużo wie o Kościuszce. Myślę, że wiedza pozostałych uczniów, a również pewnie i nauczycieli, i personelu szkoły jest powierzchowna. Dlatego z pewnością otwiera się bardzo ważny etap takiej edukacji patriotycznej, nawiązywania kontaktów z towarzystwami kościuszkowskimi. Także myślę, że naprawdę przed nami dopiero jest rozwój w tym kierunku.
Nadanie imienia to historyczny moment dla szkoły i jej społeczności.
Myślę, że dla każdego ucznia to indywidualna sprawa, jednak każdy miał swój wkład w tą uroczystość, każdy w jakiś sposób się do niej przygotowywał, czy to występując tutaj, śpiewając, mówiąc wiersz, czy pomagając w przygotowaniach ogólnych. Jesteśmy bardzo zgraną społecznością i, i atmosfera panująca w szkole, czy było imię, czy jest imię, czy nie było imienia, była i będzie taka sama. Myślę, że nie miało to jakiegoś większego znaczenia, ale czujemy się dowartościowani i cieszymy się, że to właśnie Tadeusz Kościuszko jest naszym patronem, gdyż to bardzo, no jest to wzór i autorytet dla wielu uczniów.
Jest to bardzo duże wydarzenie i całym sercem od początku, kiedy tylko ta idea się pojawiła, byłam razem z młodzieżą przede wszystkim, z dziećmi i z dyrekcją. Jest to szkoła, która <clears throat> po prostu realizuje marzenia dzieci, pomaga im stanąć twardo na nogach, umacnia ich taką osobowość, pokazuje im, jak sobie radzić w życiu, nie tylko poprzez naukę, zdobywanie wiedzy, ale przez um, wszelkie działania, takie właśnie jak dzisiaj widzieliśmy podczas um, uroczystości, bo to nie jest um, Nie ta okoliczność sprawiła, że ten chór dzisiaj zabłysnął, że ta młodzież tak pięknie recytowała. W tej szkole jest tak zawsze. To dzisiejsze wydarzenie spowoduje, że przynajmniej w młodzieży przełamie takie opory, które są, które powstały na tle wiadomo pokoleniowym, że ten patriotyzm jest postrzegany, ach, coż tam ojczyzna. Jest to bardzo ważne i wydaje mi się, że, że takie momenty właśnie chyba potrafią jednak młodzieży pokazać, że ta jedność narodu, walka o ojczyznę jest czymś bardzo ważnym.
Katarzyna Całka, I T V Siewierz.